Radio Katowice.
Państwa i moim gościem jest wiceminister cyfryzacji Michał Gramatyka, Polska 2050. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak dobrze być w Katowicach. To jest naprawdę... Tak zacząć tydzień to mogę.
Jak dobrze być w Polskim Radiu Katowice.
Jak dobrze być w Polskim Radiu Katowice.
To od polityki zaczniemy w takim razie, panie ministrze.
Wspaniale.
Wczoraj Konrad Piasecki, taki znany dziennikarz telewizyjny, mówił tak. Od naprawdę wysoko usytuowanego polityka trzeciej drogi usłyszałem absolutnie serio, że jeśli sondaże Szymona Hołowni będą wyglądały tak, jak wyglądają, to trzecia droga poważnie weźmie pod uwagę pomysł wycofania marszałka Sejmu z wyścigu do fotela prezydenckiego. To jak to jest?
Dziennikarze mają naprawdę bardzo, bardzo szeroką wyobraźnię. Pan redaktor Piasecki, to jest takie myślenie życzeniowe, no bo jeżeli sondaże mają decydować o wyniku wyborów, no to po co nam wybory? Przecież wybory kosztują kilkadziesiąt milionów złotych. To może zróbmy porządny sondaż i w taki sposób wybierzmy prezydenta.
To wróćmy do tego sondażu, bo to sondaż CBOS-u ostatni i tam na Szymona Hołownię chce głosować około 5% badanych. To chyba nie jest wynik, który was satysfakcjonuje.
Mamy trackingi, z których wynika, że jesteśmy na poziomie jednocyfrowego poparcia, ale ono się dość tam mocno zbliża do 10 punktów procentowych. Do wyborów w tym momencie ponad 2 miesiące. Wybory mamy 18 maja, pierwszą turę, czyli mamy ponad 2 miesiące jeszcze w dalszym ciągu, ponad 2 miesiące kampanii wyborczej. Gdyby sondaże wygrywały wybory, to siedzący tutaj Michał Gramatyka byłby dzisiaj europosłem, bo nie było takiego sondażu, który nie dawałby mi mandatu. A potem okazało się, że paru głosów do tego mandatu brakło. Gdyby sondaże wygrywały wybory, to Donald Trump nie byłby prezydentem Stanów Zjednoczonych, no bo jeszcze w przeddzień wyborów tych w 2016 roku Hillary Clinton miała 92% szans na zwycięstwo według sondaży portalu Politico, czyli renomowanej firmy.
Krótkie pytanie, krótka odpowiedź. Czyli nie ma takiej dyskusji w Polsce 2050.
No nie ma takiej dyskusji. Dlaczego miałaby być? Dlaczego mielibyśmy rezygnować z walki o najwyższy tytuł w Rzeczypospolitej.
To teraz o zagrożeniach, panie ministrze. Szpital MSWiA w Krakowie nadal nie pracuje. Normalnie po tym, jak w weekend został zaatakowany przez hakerów. Według badań w zeszłym roku między 15 a 18% wszystkich cyberataków na świecie dotknęło szpitale, kliniki i laboratoria. Dlaczego pana zdaniem właśnie takie placówki są atakowane?
Bo to są bardzo cenne dane, to są dane o wysokim stopniu wrażliwości i przestępcy wiedzą, że w momencie, kiedy zaszyfrują systemy szpitala, mogą liczyć na okup. Najczęściej to są tak zwane ataki typu ransomware. Najczęściej odbywa się to w ten sposób, że z dnia na dzień okazuje się, że dane szpitala zostały zaszyfrowane i grupa hakerska, czy tam w zasadzie grupa przestępcza proponuje, że może je odszyfrować w zamian za opłatę, którą zwykle wnosi się w bitcoinach. Bardzo częsty model ataków. Na szczęście nie dotyka to Polski aż tak szeroko, jakby mogło. Radzimy sobie z większością tego typu zagrożeń. Dobrze, że ten atak nastąpił w weekend, a nie na przykład w poniedziałek, bo pewnie byłoby go dość trudniej wtedy opanować.
A czy to nie jest tak, że szpitale są po prostu za słabo zabezpieczone?
Pewnie niektóre też. No, stąd pracujemy nad ustawą o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, która nowe wymagania wobec tego typu jednostek wdroży. Na pewno takie rzeczy się zdarzały, zdarzają i pewnie będą zdarzać.
A wcześniej mieliśmy atak na Polsce. I to był atak ze wschodu.
Mieliśmy atak. Tak, tam jest wektor wschodni tego ataku. Na szczęście udało się praktycznie przywrócić te systemy i te dane. Zresztą w przypadku szpitala MSW również te dane są, one są redundantne, one są zastąpione, to znaczy szpital dysponuje wystarczająco dobrym tak zwanym backupem, czyli kopią zapasową, żeby nikt na tym nie ucierpiał. To jest najważniejsze.
Panie ministrze, to teraz o tym, o czym wiele razy tutaj rozmawialiśmy. 13 grudnia zaprezentowane zostały założenia ustawy o ochronie nieletnich przed treściami pornograficznymi w internecie. Na jakim etapie jesteśmy?
Pojutrze w Ministerstwie Cyfryzacji mamy wysłuchanie publiczne projektu rządowego, a w ostatni czwartek na Sejmie był dyskutowany projekt obywatelski.
Przygotowany przez Ordo Iuris.
Przygotowany przez Ordo Iuris, ale to była bardzo, bardzo dobra dyskusja, bo wynik tej dyskusji był taki, że projekt trafił do komisji, że nawet Lewica powstrzymała się od złożenia wniosku o odrzucenie tego projektu w pierwszym czytaniu. No nie ukrywam, że mam w tym dość duży udział, bo przekonywałem wszystkich, że idealnie byłoby, gdyby te dwa projekty spotkały się w komisjach, rządowy i obywatelski, i żeby razem nad nimi popracować, wyciągnąć to, co jest najlepsze w obu projektach.
I żeby nad nim raz pracować.
Ten projekt miejscami jest łudząco podobny do naszego.
czyli rządowego. On w niektórych miejscach jest łagodniejszy, w niektórych miejscach ostrzejszy. Myślę, że wyjdzie z tego całkiem dobra ustawa. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy zabierali głos w tej dyskusji. Przy prawie pustej sali. Zwykle taka prawidłowość jest w Sejmie, że jak dzieje się coś naprawdę ważnego, to na sali jest czym oddychać.
A czy to nie jest tak, że ustawa ustawą, a dostęp i tak będzie?
Pewnie dla wszystkich geeków, dla tak zwanych nerdów, czyli dla ludzi, którzy mają jakąś szaloną internetową wiedzę, no nie ma takiego zabezpieczenia, którego nie udałoby się ominąć, ale tutaj chcemy rozwiązać problem inny. Tu chcemy rozwiązać problem najmłodszych, którzy najczęściej trafiają na tego typu treści przez przypadek. Oni nie chcą wcale ich oglądać, oni po prostu wchodzą na stronę i na tej stronie znajdują się treści dla dorosłych, a nie powinny one trafiać do dzieci.
73% dzieci i 71% młodzieży przyznaje, że łatwo trafić na takie treści.
Zbyt łatwo. Dzisiaj jedyne, co ich od tych treści oddziela, jest tak zwana samodeklaracja. Mam 18 lat, wchodzę dalej. A potem rosną nam dzieciaki, które nie mają prawdziwego obrazu relacji partnerskich, które zastanawiają się, bo nie wiedzą, czy to są prawdziwe sytuacje pokazane na tych filmach, czy one są może udawane. Pornografia zresztą działa jak narkotyk, uruchamia takie ośrodki w mózgu, że nie można przestać jej oglądać. To bardzo niedobrze. I to chcemy rozwiązać.
Panie ministrze, to kiedy ta ustawa ma szansę wejść w życie?
Myślę, że po wyborach będzie czas na dobrą dyskusję, bo to jest taki dobry czas wtedy, żeby o takich rzeczach rozmawiać.
To teraz o odpowiedzi na sztuczną inteligencję, o polskiej odpowiedzi na sztuczną inteligencję, czyli PLUM, a niektórzy mówią plum, plum, czyli polska sztuczna inteligencja. Na jakim etapie jesteśmy? Bo kiedy w grudniu jeden z moich kolegów pytał o ową inteligencję 6 grudnia, ile zostało do końca roku, odpowiedziała mu, że 30 dni.
No to przeszacowała troszkę.
Troszeczkę.
<laughs> Dwa modele językowe, to znaczy PLUM, czyli polski duży model językowy, ten, który jest wspierany przez administrację rządową, ale jest też model społecznościowy. Jego też Państwu polecam. Nazywa się Bielik. Można się z nim zapoznać pod adresem bielik.ai, czyli bielik.ai. Bielik też czasem opowiada głupoty, ale każdy model językowy czasem opowiada głupoty. Bo model językowy nie jest po to, żeby jak gdyby ufać jego odpowiedziom. Model językowy jest po to, żebyśmy mogli porozmawiać z algorytmem. Model językowy, głównym jego zadaniem jest formułowanie odpowiedzi w taki sposób, żebyśmy się czuli tak, jakbyśmy rozmawiali z człowiekiem, nie z omnibusem. Jakbym pana spytał na przykład, czy Irena Santor nagrała kiedyś piosenkę w duecie z Pawłem Kukizem.
Tak.
No pięknie, a model językowy tego nie wie i na przykład nie wie tego ani DeepSeek chiński, ani nie wie tego żaden z polskich modeli. Wie to ChatGPT, czyli ten model, który jest zasilany w zasadzie całym internetem kosztem miliardów dolarów, bo to jest jak gdyby, bazuje na tym, na czym się ten model wyszkolił, na jakich danych.
Wiele tematów, a czasu mało, to krótko w takim razie. Elon Musk groził, choć wycofał się z groźby wyłączenia Starlinków. Jeśli tak by się stało, to czy my jesteśmy na to przygotowani i czy mamy jakąś naszą polską, europejską odpowiedź?
Budowana jest w tym momencie europejska sieć internetu satelitarnego, która nazywa się IRIS. Ona jeszcze nie ma gotowości. Realne alternatywy dla Starlinka, takie, które w zasadzie 1 do 1 można by przełożyć te Starlinki, no to jest chiński, on się Guwang chyba nazywa, konstelacja tysiąca żagli, tak to Chińczycy pewnie nie pomogą, natomiast no tutaj jest problem właśnie Ukrainy, bo te Starlinki finansowane przez Polskę, one funkcjonują na Ukrainie, tam gdzie tradycyjna infrastruktura leży w gruzach, została zniszczona przez Rosjan.
Ale Chińczycy chyba nie pomogą Ukrainie.
Myślę, że realnej alternatywy dzisiaj nie ma. No jest jeszcze Eutelsat, Polskie Radio zresztą korzysta z Eutelsata, ale on się dużo gorzej sprawdza w ruchu, ma dużo, dużo mniejsze przepustowości niż Starlinki. Myślę, że dla celów wojskowych tę łączność da się jakoś tam zastąpić. Natomiast przede wszystkim uważam, że jak się robi biznes, to nie powinno się mieszać tego biznesu z polityką i z jakimiś nieodpowiedzialnymi wpisami na portalach społecznościowych. No przecież to jest normalna, komercyjna usługa. Jak pan wejdzie na Xa, to co druga reklama dotyczy Starlinka, którego można sobie kupić za jakąś tam kwotę i z niego korzystać. No to jeżeli oferujemy biznesowe rozwiązanie, jeżeli Polska za nie płaci 50 milionów dolarów rocznie, no to bądźmy odpowiedzialni w takim biznesie, prawda?
Sam pan wywołał Xa. Wiceminister cyfryzacji Michał Gramatyka, czyli pan ujawnił dane internauty, który go hejtował.
To ja.
Posłanka Magdalena Filiks z Platformy wzywała pana w tej sytuacji do dymisji. To będzie ta dymisja, to sprawa sprzed miesiąca, ale cały czas otwarta.
No pewnie tak, chociaż nie ma w tym prawdy, to znaczy ten człowiek, on działał w sieci pod kryptonimem TW Wolfgang. 118 tysięcy wpisów wulgarnych, obrzydliwych, nazywających ludzi półludźmi, kwestionujących jakieś podstawowe w ogóle ludzkie wartości oparte na szacunku, na respekcie jednej osoby względem drugiej. On sam się ujawnił, po prostu sam napisał, jak się nazywa, gdzie mieszka, a ja tylko podałem ten wpis dalej. No to tyle mogłem zrobić. Na szczęście internet stał się choć troszkę lepszy w momencie, kiedy ten paskudny hejter z niego zniknął.
Michał Gramatyka, wiceminister cyfryzacji Polska 2050, był o poranku gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo, jak najmniej hejtu i hejterów.
Serdeczności, pięknego dnia dla Państwa.